Witam serdecznie. Z racji tego, że na polskim Metinie doszły jakiś czas temu nowe misje, tam 8 czy 10, zaprezentuję je. Uwaga. Ciach. Na początek misja Chory Brat. Misję tą dostajemy zaraz po zalogowaniu się do Metina. Jak widzimy, dostajemy ją od strażnika wsi, więc czym prędzej pędzimy do strażnika wsi. Tak. Klikamy na niego i wybieramy misję Chory Brat. Pokaże nam się menu. Przeczytajmy sobie na spokojnie. Czyli tutaj chodzi o to, że jego brat zapadł na jakąś tam chorobę. Należy mu dostarczyć lekarstwo. Czyli brata ma w świątyni Chwang, tak? Czyli to jest ten koleś, co wpuszcza do wież demonów. Pomóż bratu, ok. I lecimy do Bagą, żeby mu powiedzieć, na co jest chory, jakie ma objawy brat strażnika wsi. Klikamy, wybieram misję Chory Strażnik. A on nam tutaj tłumaczy, że potrzebuje lekarstwa, ale należy mu wskazać objawy. Z racji tego, że ja nie skumałem, o co chodzi, nie zapamiętałem, jakie ma objawy. Wracam z powrotem do strażnika wsi i ponownie czytam dokładnie tekst. Trochę siara, ale to nic, XD. Okej, Fubu na tym białym koniu. Klikamy ponownie, wybieramy misję Chory Brat. Czytamy bardzo uważnie, co tam strażnik wsi nam opowiada, czyli boli go głowa, a jego skóra jest zaczerwieniona, ale niestety nie może opuścić służby. Ble, ble, ble. Okej, jedziemy jeszcze raz do Go. Wybieramy misję i tym razem wskazujemy poprawne objawy, tak, na co jest chory brat strażnika wsi, tak, i wybieramy. O, pyk. O, ble, ble, ble. O, wszystko okej, fajnie, okej, ale musi zdobyć tylko kilka składników. No dobra, spoko, co mi tam szkodzi, nie? Mam niski level, zawsze się przyda trochę tam jakaś tam nagroda yang. No i potrzeba co? Zioło lecznicze z plusem. Mamy polować na białego tygrysa, tak? I co? I wątroba tygrysa, mamy polować na tygrysa. Czyli proste zadanie, wydropić dwa przedmioty. Jako że ja jestem Funio, to idziemy na Zrobimy im tam małą rozróbę. Okej, mały flash. No i Fubu tutaj bije. Wybijam spota. <laughs> Żeby nam coś dopło, tak?
Czyli wątróbka i zioło lecznicze z tygrysa i białego tygrysa. No to do dzieła. Każdy tam chyba wie u was na tym świecie, w Jino czy tam w Hunio. Tutaj widzimy wątróbka dropa, gdzie u was występują, ale tygrysy najczęściej występują w Hunio na przykład przy, no, jak to mówić, przy morzu tam, nie? Tam koło rybaka. Czyli dropnęliśmy sobie wątróbkę i zioło lecznicze trzeba jeszcze wydropić. I stłuczemy dalej tygrysy. Mały flash, wiadomo o co chodzi. Dropnęliśmy zioło lecznicze, wszystko fajnie. Dobijamy do końca spota i wracamy do strażnika wsi. Jeszcze mały klik na misję, że mamy wszystko już ok. Wracamy do Bago, do miasta, tak? Czym prędzej. Jesteśmy już w mieście. Podchodzimy do Bago. Zobaczymy, co nam teraz powie. Wybieramy misję Chory Strażnik. O, dziękuję, teraz mogę wam przyrządzić lekarstwo na świerzb demonów. Gotowe, oto lekarstwo. Pamiętaj jednak, że ble, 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 ble. Więc mamy te lekarstwo i należy się udać do doliny, gdzie zamieszkają groźne kreatury. Wow. Czyli mamy iść do brata strażnika, wieży demonów. Misja prosta. Ci, którzy mają niski level niestety, ale będą zmuszeni iść do tej wieży demonów <laughs> z buta. Współczuję im. High level oczywiście mają tą wygodę, że chyba od 60 levela, ale nie jestem pewien, ale chyba tak, od 60 albo od 61 można się teleportować tutaj od tego capa w mieście, co nie? Okej, jesteśmy przy wieży demonów. Klikamy na strażnika. Tutaj wieży demonów, pyk. Wybieramy misję Chory Strażnik. Och, dziękuję i za to, że przynieśliśmy mu lekarstwo. Dostaliśmy nawet fajną nagrodę. Punkty doświadczenia. Trochę tam jak nie za dużo, bo z tego. No, budki dostaliśmy też. Budki mogą być czasami z jakimś tam bonem 2 KHP, to różnie bywa. No i tam 5 fioletowych potów, żebyśmy sobie mogli tam śmigać. A tak generalnie to jest ok. To nie dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnego filmu. Pozdrawiam wasz Fubu.